Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię jagodzianki. Jako że tłusty czwartek zbliża się do nas nieuchronnie, a faworków robić nie będę, bo nie lubię, zresztą Mateusz też nie lubi, to chciałabym Wam pokazać właśnie jagodzianki, które moje dzieciaki uwielbiają. Tutaj w misce mam już rozrobiony rozczyn. Jest tutaj szklanka mleka, dwie łyżki cukru i paczka suchych drożdży. Do tego będzie potrzebne około pół kilograma mąki pszennej, osiemdziesiąt gram roztopionego masła, około pół szklanki cukru i jedno jajko. No także, tak więc do dzieła. Ok, ciasto mam zarobione, teraz podsypię trochę mąką, aby mi się tu nie przybierało za bardzo. I podsypię u góry. Ok, ciasto mam już wyrobione, więc y, przykrywam je ściereczką czystą i zostawiam na około godzinę do wyrośnięcia. Ok, ciasto nam urosło, leżakowało sobie godzinkę w ciepłym miejscu. Jak widzicie, dwukrotnie zwiększyło dziś swoją objętość, więc podsypiemy trochę mąką stolnicę i wysypiemy nasze ciasto. O, piękne. Ja sobie jeszcze raz je trochę przegniotę i zaraz będę rozwałkowywać. Ok. No tak przygotowane placki, będę wkładała masę. Tu jest moja masa. Jest około pół, pół kilograma owoców. To są jagody z borówkami. Ja przesypałam je cukrem, to jest gdzieś trzy cztery łyżki cukru i trzy łyżki mąki ziemniaczanej, żeby to w środku potem trochę zagęściło się. Więc biorę nasz mój placek i wykładam garstkę. O, to już spadło.
I zawijamy. Na wierzch smarujemy je rozkłóconym jajkiem, żeby nam ładnie błyszczały. No i wstawiamy do piekarnika <clears throat> na jakieś pół godziny, no dwadzieścia minut, pół godziny. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Napiszę Wam jeszcze na koniec, ile się piekły. No i mamy już nasze jagodzianki gotowe. Może nie są one idealne, ale są dobre, nie Szymek?
Tak.
Szymek już się nie może doczekać, kiedy on zje taką jagodziankę, tak?
Tak.
Tak. Więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Rozkroimy jedną, a może o taką, o. Rozkroimy. Patrzcie. Aha, Szymek już chce jeść. Zobaczcie, tak wygląda nasza jagodzianka. Trochę wiadomo, trochę to wyciekło nam tego soku, bo to były jagody mrożone. Ale to nic. Tak, Szymek, już jemy. No dobra, to my się żegnamy i będziemy zajadać z Szymonem. Powiedz cześć, Szymek.
Cześć.
Powiedz papa.
Pa, pa.